Bo zaraz oni nas tak zamkną, że to wyjechać stąd nie będziemy.
I powiem dla was tak. Eee, nie będę tu obrażać prezydenta Polski R P, ale powiem tak, bo będę miał wyrok.
Tak. A nie można, nie można, nie obrażać, bo to wyrok. Dostać, no. Prezydenta Polski obrażać nie można.
Będę, będę zatrzymany.
No.
Ale nie można ochroniarza obrażać, ale powiem, trink sznaps to pić nie można.
Ty, w sumie to my nie wiemy, kto to byli.
On mówił, że kwas, a, a zmieszany z trink sznapsem.
Może oni już po pracy, bo już po pracy, w pracy nie mogą.
A, a ty kubeczka nie miałeś.
Ja nie miałem. Ze sobą, no gdzie?
Dawaj tu i, i wycofuj.
Gdzieś w prawo może? Czekaj.
Nie, nie, w prawo nie pojedziesz, z powrotem trzeba jechać.
Nawracać się?
Tak.
Najprościej by było. Tak jest. Zaraz spróbujemy się nawrócić.
Widzisz, każdy jedzie, jedzie w tą stronę.
No. No, żeby w płot nie wyrżnąć. Przodem, tyłem chodzą. Kurna, ludzie to bez głowy zupełnie. Co ja?
No, ponapijali się, to nie wiedzą, którędy chodzić.
Głowy dookoła, oczy dookoła głowy bym musiał mieć. Dziewczyna tak patrzy i patrzy na ciebie.
Patrz, bo potrącisz, to będziesz ty winny, a, a nie on.
Ja wiem.
On powie, że ja miałem pierwszeństwo, albo ona. I koniec.
No tak. No to pożegnaj pana Jurka z agencji Jarhead.
Tam.
A, tam, faktycznie, bo to jednokierunkowa jest.
O, wąska.
Wąska ulica, jest taka ulica, tak.
To, to, o ta wąska, o.
No.
O. I tutaj gdzieś.
Podobna do wiejskiej nazwa, tak.
O! O!
Jego dom?
Tu. Jego dom.
No.
Wieżel. Wąska. O, na tej ulicy mieszka, wiesz?
Mhm, mhm. No faktycznie ulica taka trochę wąska.
Nawet tu.
I powiem tak trochę kulturalnie, panie Andrzeju, dla swoich pracowników
Mhm.
trink sznaps dać, po pracy na gazie jechać, to wiesz, to jest niebezpieczna sprawa.
Yy, a wy też, Krzysiek, na gazie jeździcie ostatnio.
Co?
Na gazie jeździcie. <laughs> Samochodem.
Ale my jeździmy e, gdzieś tam, bo tu bus jedzie.
Na innym gazie. A nie, czekaj, będziemy jechać w prawo właśnie. Przy, będziemy wracać do ciebie do domu. <coughs> Przy dworcu P K S.
Ale ten nie, nie można jechać. Bo, da.
Yy, bus pasem? Już teraz mogę, bo już... Nie, mogę.
A jeszcze...
Bus, strzałka, bus, strzałka.
No.
Nie samy bus. A ja skręcam, więc w prawo. A, ale nie tym razem, bo akurat zamknęli ulicę dzisiaj.
Widzisz? I musisz tam uciekać.
Muszę jechać dalej.
I musisz tam uciekać.
No.
Z busu pasu musisz zwiać.
Mhm.
I aż do Sienkiewicza musisz jechać.
Mhm.
Do Alei Piłsudskiego.
Nie, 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 tu w prawo mogę skręcić, tak jak żeśmy przyjechali, Krzysiek. Tu w prawo na Jagienki ulicę i do Poleski już tędy dojedziemy. Już tam przez centrum nie trzeba jechać.
Tu skręcasz?
Tak, tu w prawo. Tylko przepuszczę pieszych różnych i tak dalej. Hulajnogistów. O.
I widzicie, że ktoś dzwoni?
Tak. Halo? To ja zaraz przyjadę i podłączę na nowo. Na razie.
A, a kto?
Mama dzwoni.
Co?
Mama.
Ale co?
Telefon tacie muszę podłączyć do ładowania.
Ale co?
Telefon tacie muszę podłączyć do ładowania.
To tata w domu.
Nie, w szpitalu.
To, to nie wiesz, jak tata... A tam siostry są.
Yy, no tak, ale to one takimi rzeczami się nie zajmują, Krzysiek. One w ogóle teraz niczym się nie zajmują, bo strajkują teraz cały czas.
A...
Że za mało pieniędzy dostają.
O! I teraz gdzie?
W lewo możemy, w prawo nie możemy. Tylko światło się zmieni na zielone z czerwonego. Ja nie wiem, po co on to zablokował tą ulicę. Że muzeum.
Zamachu terrorystycznego się bali chyba. Nie. No jedziemy. A włączył światła wszystkie, co w samochodzie ma. Białe, niebieskie, czerwone.
No, krótko byliśmy na tym. I, i nic nie zobaczyliśmy dzisiaj.
Nie, no zobaczyłeś muzeum, Krzysiek, no.
E. Tylko zobaczyliśmy policjantów, strażaków.
I budynek.
I budynek, i, i zobaczyliśmy...
No.
Co?
Tak, halo. Tak. A ile masz, ile tych minut masz już, tat? Ile masz minut? Godzinę? To może wystarczy, ty, bo ja sam sobie muszę doładować też dzisiaj. Wiesz? W nocy. Bo ja też nie mam, akurat tak się złożyło. To może godzina ci starczy, a jutro dalszy ciąg tam. Jakoś w czasie dnia czy wieczorem. Bo ja muszę na noc sobie włączyć, tata, naprawdę, bo mi zostało też pół godziny, nie? Tak, a jutro dobra. No, na razie.
To co, dzisiaj nie pojedziesz?
Nie, nie pojadę. Bo już do szpitala mnie nie wpuszczą o tej porze. Jutro mu podłączę.
Ha.
Jutro podłączę mu.
Bateria?
Nie, my mamy taką sztuczkę, wiesz, Krzysiek, że my mamy numery w starym playu i tam jest za zbieranie minut. Coś takiego. Że jak ktoś do mnie dzwoni, dwie minuty ze mną rozmawia, to ja potem minutę mogę dzwonić do kogoś innego. Jak pogadam z kimś godzinę, to mogę pół godziny dzwonić do innych. I dzwonimy ze stacjonarnego numeru telefonu na te numery komórkowe i tak sobie doładowujemy, nie? pięć złotych rocznie kosztuje wtedy telefon cię. Bo ty musisz na przykład, żeby gadać ze wszystkimi, musisz trzydzieści złotych co miesiąc zapłacić, nie?
No.
No. A to... Tylko że tych numerów starych w Playu już kupić nie można, bo to kiedyś była taka promocja i kto miał, to został przy tej promocji, a już oni się też schytrzyli, już nowych takich ofert nie dają, nie sprzedają. Więc... No a poza tym tobie numer trzeba zmieniać co pewien czas, wiesz.
Panu światełko nie działa.
I powiem, że chcę powiedzieć o jednej sprawie. Ja już nagrałem film w sprawie dziewczyny Wojtka, że chce przyjść, żeby ja zameldował ją.
O, to o tym nie słyszałem. To jakieś wydarzenie jest.
Bez numer, bez imienia podania. Dla mnie Wojtek zataja. To ja powiem tobie, dziewczyna.
A to żart pewnie znowu jakiś. Naprawdę jakaś dziewczyna chciałaby zamieszkać z Wojtkiem razem?
No, Wojtek mówił tak i no, no w jednym pokoju.
Ale to w jednym pokoju, czy jak? To we, we trójkę byście byli już w końcu?
Tak.
<laughs> Nie, to trochę ciasno.
Ale Wojtek kupił dwie żelki nowe, mówił, wyremontuje i...
A, tak. Mówił, aha, że kupi, tak?
Ale nie wiadomo, te kupienie, wiesz, wiesz, to na pewno, jak ty powiedziałeś, Rafał,
A. Ale to gdzie? W jakimś in... innym pokoju? By je postawił?
przepraszam bardzo, e, to na pewno, jak ty, Rafał, powiedział, będzie żart i tak, i, i tak dalej,
Tak? Żart, myślę. To nie... To znowu ktoś go podpuszcza. Już tyle razy dziewczyny go podpuszczały, a potem się okazywało...
tak, że, żeby ją, żeby zameldować do, na, na tymczasowe,
Ostatnia dziewczyna okazała się chłopakiem.
tak, a,
<laughs> O imieniu Marcin. Pato T V. No, także to pewnie następny żart jest jakiś.
no, a może i Marcin znowu, może i znowu wymyślał, myśli, podłapał pierwszą,
Znowu? Może i znowu. Może i znowu. Że się udał żart, tak?
tak, to i drugą uda się, tak,
To żartuje dalej, mo. Ja nie wiem. Albo ktoś go, wiesz, yy, naśladuje.
albo ktoś naślad, naśladuje Wojtka, albo e, co?
No.
I powiem, przestańcie takie <clears throat> jaja robić z Wojtka, bo nie tędy będzie droga.
Mhm.
Ja jeszcze dowiem się, czy to prawda, że o Straży Miejskiej, że dzisiaj, jak my z Wojtkiem jeździli sprawy załatwiać, <clears throat> to czy prawda, że była Straż Miejska?
No, trzeba cofnąć nagranie na kamerach by.
Bo e, zajedziemy do domu i mnie pokażesz, Rafale.
Yy, o, to ja, wiesz co? No dobra, mogę spróbować. To Jacek bardziej by ci pokazał, wiesz?
Nie, e, nie, nie, nie.
Bo Jacek się zna bardziej na tym monitoringu waszym.
Ty musisz, e, wiesz, nie na kamerach, tylko na swoim tym. E,
A nie, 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 bo to było na kamerach widać. piętnasta osiemnaście. Wejście strażników miejskich na twoje podwórko.
to zadzwonisz do Jac, dawaj, e, e, gdzieś zatrzymaj się Na poboczu.
No. Yy, zadzwonić do Jacka?
Tak?
A to on jutro pewnie przyjedzie, Krzysiek, do was.
Nie, dzisiaj, żeby przy...
A to już za późno, Krzysiek, to już zaraz dwudziesta druga.
podjedziemy. Nie podjedziemy do jego.
Nie, co ty?
Podjedziemy...
Dzisiaj idziemy już spać, Krzysiek.
Nie!
Nie ma mowy, idziemy spać.
Nie! Ja, ja zobaczę, która godzina.
dwudziesta druga. dwudziesta pierwsza już jest. Już późno.
Jeszcze wcześniej.
A jutro ja i tak do ciebie przecież przyjadę. Zadzwonię do Jacka, przyjedziemy razem, spokojnie ci wszystko pokażemy, no.
<coughs> I
My myśleliśmy, że wy jakiś wypadek może mieliście.
w żadnym wypadku nie mieli.
Że pojechaliście z domu, nie odbieracie telefonów. Straż do was do domu przyszła.
Żadnych, żadnych nie było wypadków. Wojtek świadków, że żadnego wypadku nie było.
No.
Może by wypadki to karetka.
Załatwialiście jakieś swoje sprawy.
Karetka pogotowia byłaby, policja.
A, a, ale nie w domu, tylko tam gdzieś.
Niby. A, a co ja mówię?
No, że nie było żadnego wypadku, mówisz. Nie było żadnego wypadku, tak mówisz.
To, żeby, Rafale, to żeby był wypadek, to by było, to by było, jeszcze raz mówię, co jeszcze?
Tak. No. Karetka. Yy, policja.
No, głośniej mów.
Ale, ale, ale w domu. Jakby był wypadek, to by była. I bo yy, my to na monitoringu widzieliśmy, że
No co, że ja trup może.
nie, że stra- my widzimy tylko podwórko domu i ulicę przed tym.
No, to jutro przyjedziesz z, z tym, z Jackiem
Znaczy konkretnie to Sławek widzi, nie? Z Jackiem. I Jacek zna się i pokaże ci.
i niech Jacek pokaże, wiesz, że
Tak. Zobaczysz sam na ekranie, Krzysiek. Tak jest.
ja wtedy
Jak to, co wygląda, ile czasu, co robi.
tak, i jaki człowiek to wchodził.
Tak.
Ja poznam jego na, wiesz, po mordzie.
Tak jest. Tak. Zgadza się. Tak zrobimy.
Co, deszcz pada?
No, cały czas dzisiaj od południa
A ja jeździł, deszczu nie było.
w Białymstoku to tak trochę popadywuje cały czas, ci powiem.
Grzyby będą. O, jutro możemy na grzyby wyskoczyć.
To za, za szybko, bo ty mówisz, że trzy dni rosną.
Słyszysz?
Trzy dni, Krzysiek, mówiłeś, rosną.
Nie. E, już grzyby niektóre maślaki są.
No jednego znalazłeś.
Tak. I możemy wyskoczyć.
No ale ty mówiłeś, że o trzeciej czy o czwartej rano, to ja wyspać się chcę w sobotę i w niedzielę. To gdzie mnie tak...
To, to możemy dziesiątej, jedenastej pojechać.
Oj, Krzysiek, a ja to jak... A ja w ogóle grzybów nie lubię, ci powiem szczerze.
Ale ja lubię.
Chyba że pieczarki. A to idę i sobie kupuję w sklepie.
Co? A po co kupować, jak można pojechać na łąkę do kogoś się przejść?
Ty, no, powiem ci szczerze, zależy, bo tak, trzeba pojechać, to paliwo, godzina pracy to dwadzieścia złotych,
No. O, je, o Jezu.
a za, za pięć złotych pieczarek kupię kilogram w sklepie, czy ile tam?
Za pięć minut nie, nie kupisz.
Za dziesięć.
Za dziesięć też nie.
A ile kosztuje?
Sześć, siedem.
sześć, sześć, siedem złotych, no. No to ci powiem szczerze, że to, to się opłaca kupić bardziej.
Tak. Nie.
No jak?
Ale poddychać sobie powietrzem.
A, no to, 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 to relaksacyjnie to jest inna historia, no, no to zgadzam.
Relaks masz.
No tak.
Fajnie. Zobaczysz krowy. Łąkę zobaczysz. Pięknie zobaczysz.
No to, to wszystko prawda. No ale to ja muszę sprawdzić, czy pogoda, bo jak jutro cały dzień deszcz będzie padać, to to żadna przyjemność chodzić po deszczu.
To wejdziesz, Wojtek to już sprawdzi.
No dobrze.
<clears throat> A jak jeszcze taki ogromny deszczyk, to jest bardzo dobrze, to wiesz?
Drobny deszczyk dobrze?
Tak.
A przeziębić się można, Krzysiek.
A ja ciepły mam sweter.
Człowiek? A, sweter namoknie ci.
Co?
Musiałbyś mieć parasol albo jakieś przeciwdeszczowe.
A, a po co? On jest nieprzemakalny.
A nie przemakalny sweter?
Tak.
O kurczę.
I wiesz.
No. Kiedyś była taka legenda, że jak dzieci chodzą po deszczu, to rosną.
No.
Ale to ja już nie urosnę.
A może urośniesz?
A ja nie potrzebuję w sumie.
A, a może dziecko?
Mercedes za ciasny się stanie, Krzysiek. Niewygodnie jeździć będzie.
Przepraszam bardzo. U Pana Boga każde jest dziecko.
U Pana Boga tak. Wszystkie baranki Boże są.
Tak? Pan Jezus powiedział, chodźcie moje dzieci miłe. Za mną.
Zgadza się.
I Pan Jezus, Matka Boska i Bóg. Tak powiedzieli. Zgadza się?
Chyba tak. Ja przy tym nie byłem w sumie, wiesz, to nie słyszałem, nie? O. To dojechali.
Dojechaliśmy bardzo dobrze, szczęśliwie. I powiem tak, jeszcze film.
I jeszcze cały czas nagrywa się, tak.
I powiem...
Hmm?
<coughs> Dziewczyno, je, jeżeli naprawdę jesteś...
Dzie- dziewczyno szamana. Taka piosenka kiedyś była.
No.
Szatana? Szamana, szamana.
Nie, szatana.
Szatana?
Szatana.
Dziewczyna szatana. Do Wojtka się dobiera. Oj, dziewczyno szatana. Nie dobieraj się do Wojtka, bo...
Bo będzie bardzo źle. I e, powiem tak.
Możesz być w szoku.
Nie, e, nie róbcie pośmieliska z Wojtka, z Wojtka, bo już raz zrobiliście pośmielisko, że dziewczyna, a co się okazało?
Marcin.
Marcin. Marcin.
Pozdrawiamy Marcina.
Marcin. Pozdrawiam Marcinie Pato.
Przyjedź kiedyś, bo dawno cię już nie było. Krzysiek czeka na odwiedziny. Tęskni i tak dalej.
Może ty znowu będziesz jakąś inną dziewczyną. I wymyślałeś, żeby
Może on się przebierze i ty go nie poznasz, Krzysiek. <laughs> Przyjdzie do ciebie w przebraniu, w peruce czy co tam i wiesz.
w wysokich obcasach. E, co?
O, to by się przewrócił pewnie. On sam wysoki taki chłop, to jeszcze na obcasach wysoki.
A, a ja ci powiem, a, a ja chodziłem w obcasach wysokich.
No i co? I ciężko chodzić, łatwo się przewrócić.
Nie, nie.
Co, lekko chodzić?
Letko.
Ja nie wiem, kurczę, mi się zawsze wydawało, że to właśnie takie cieniutkie te, no.
Nie. Ja w cieniutki nie chodziłem, ja takie grubsze miałem.
Aha, no.
Wiesz, wiesz i e,
No.
<coughs> to jeszcze było za, za czasów Solidarności. Musiałem się przebierać a, za, za kobietę z tego powodu, że
Aha! Maskowałeś się.
co?
Maskowałeś się.
No.
W biustonoszu nosiłeś ulotki.
Co?
W biustonoszu ulotki kobiety nosiły.
No nie będę mówić dalej.
<laughs> A, bo to takie tajemnice konspiracji są, no.
No.
Okej, no.
I to jest tajemnica.
Tak.
Tajemnica wojskowa. I powiem dla was, że
Krzychu, tobie rentę kombatancką trzeba by załatwić taką.
a ja, ja nie kombatant.
No ale w Solidarności byłeś, wiesz.
A to e, e, to, to jeszcze rentę ja muszę do Warszawy jechać.
Za, y, że w podziemiu.
Musisz mnie zawieźć do Warszawy i muszę odnaleźć Komitet Obrony Narodu Polskiego.
No. No. Mhm.
To, e, to trzeba do archiwum i do muzeum. To ja mówię, tfu, do muzeum, do archiwum.
Tak. Le- legitymację tylko znaleźć.
O.
To teraz mailem skany wyślemy legitymacji i niech napiszą, co się tobie należy.
I do Instytutu Pamięci na, e, wiesz, wiesz, Narodowego.
Tak. Za walkę z komuną.
Tak.
Tak, dają za to ten.
Tak. A ja, a, a ja walczyłem, ostro szedłem, nie patrzyłem, e, ukrywałem się na Białorusi, od razu powiem, że wiele lat tam moja była skryjówka, tylko nie powiem u kogo, bo zaraz będziecie,
Powinni dawać, no. Bo pokrzywdzony. Tak. Mhm. Mhm. No, bo to, to konspiracja jest, tajemnica konspiracyjna.
e, wo, nie, będziecie wąchać i tak dalej, będziecie mówić, że ja e, zdrajcę narodu, a ja nie byłem zdrajcą, tylko musiałem się ukrywać, bo byłem e, przewodniczącym N Z Z Solidarności Regionu e, regionu Nie Mazowsza, tylko tego Warmii i Białystok, kiedyś Białostockiego, bo jeden przewodniczący był na dwa województwa solidarnościowe i już jak w osiemdziesiątym roku, to już tutaj wyszliśmy z podziemia inaczej i e, bo poszliśmy ostro, wszyscy poszli za nami, e, robotnicy, nierobotnicy, i Śląsk, i nie Śląsk, i hutnicy, nie hutnicy, i kopalnie węgla, i nie kopalnie węgla, bo już dość mieli, powiem dla was tych, nie będę obrażać, ale tych ludzi niedobrych, tych złośliwych dla nas, że <coughs> do nas strzelali, zabijali, a w Boga nie wierzyli, w Pana Jezusa Matkę Przenajświętszą.
Mhm. Mhm. Tak.
Co zrobili z Przemykiem komuniści? To każdy głośno wie. Student, a nic on nie brał w strajkach. On tylko szedł ze studiów prosto do domu na skróty.
Mhm.
I one, komuniści, pomyśleli, że razem bierze w strajkach, a on myśli, pójdę tak na skróty i zaraz jego dom był, e, ten e, blok mieszkalny.
Mhm. Tak.
Bo on wynajmował mieszkanie w Warszawie. Bo on jeszcze nie z Warszawy pochodził, tylko ze Śląska pochodził. I on tutaj